Towarzysze i towarzyszki otaku, Neverland znalazł się nad przepaścią. Nie będzie arku Goldie Pond, nie będzie Jugo, nie będzie Lukasa, nie będzie niczego.
To jakaś kpina! Długo czekałem na drugi sezon Yakusoku no Neverland. No i się doczekałem, ale czy otrzymałem dokładnie to, co chciałem? Akcja kontynuacji rozpoczyna się w momencie, gdy Emma, Ray i pozostali wychowankowie Gracefield są już na wolności i uciekają przed obławą. Początek anime nie zapowiadał wielkiej i niesamowicie niemiłej niespodzianki, która miała wnet mnie czekać. Niespodzianki, jaką było wycięcie olbrzymiej części materiału źródłowego. Jako osoba dorosła i dojrzała, rozumiem, że adaptacja musi różnić się od oryginału. Niektóre rzeczy się usuwa, inne zmienia. To normalne. Ale ciężko było mi zaakceptować decyzję odpuszczenia sobie najlepszej części fabuły, jaką Neverland oferował. Po krótkim arku ucieczki z Gracefield powinien mieć miejsce ark Goldie Pond, którego wydarzenia i bohaterowie byli wręcz obłędnie rewelacyjni. Niestety studio Cloverworks postanowiło poddać ten rozdział celem zakończenia opowieści w jedenastu odcinkach. Dla wielu widzów zabieg ten był wręcz aktem zdrady, w odpowiedzi na który posypały się negatywne oceny. Taka reakcja nie była na wyrost, sam miałem bardzo podobne odczucia, ale stwierdzenie, że anime jest złe tylko z tego jednego powodu, byłoby zwyczajnie kłamstwem. Drugi sezon Neverlanda, pomimo ubytków, ma dobre momenty. Historii udało się zachować logiczny ciąg, co przy tak znacznych cięciach w materiale jest ogromnym osiągnięciem. Co więcej, pracownicy studia Cloverworks ponownie udowodnili, że tworzenie anime to coś, na czym się znają. Montaż dźwięku i reżyseria dają radę, dostarczając sceny, które były autentycznie emocjonujące. W pamięć zapadła mi zwłaszcza ta, w której Emma po raz pierwszy odbiera życie żywej istocie. Ujęcie było równocześnie smutne, straszne i piękne. Niestety nie zdołało to skutecznie odwrócić uwagi od licznych defektów. No i ten katastrofalny ostatni odcinek. Przyszedł czas na pytanie dnia. Czy warto obejrzeć drugi sezon przygód dzieciaków z Gracefield? Trzy pierwsze odcinki są jak najbardziej godne polecenia, ale reszta... Reszta już niekoniecznie. Poza recenzją dodam, że gdyby nie ten ostatni odcinek, to oceniłbym to anime pozytywnie, bo dobrych momentów było naprawdę sporo. Ale jak ostatecznie wyszło, już wiecie. Do następnego razu.